O mnie?
Nie, zapomniałem, w ogóle go zapomniałem wypić. I miałem go w kurtce po prostu.
No trudno.
Co masz?
W ogóle jaki ty masz tutaj na ekranie różowo strasznie, zobacz, jak jest w pokoju.
No właśnie nie wiem.
Masakra, nie? Jaka jest różnica?
Sraka totalna, no.
No. Siema, siema. Siema ludziska.
Dobra. Czekaj, zmienię tytuł.
Co potrzebujesz? A do kompa?
Ta, do kompa potrzebuję, no.
Dobra, czekaj.
A ty idziesz do sąsiada, jo?
Tylko gejowskie porno muszę wyłączyć i ten, i ci puszczam już, tak?
Czy co? No.
Nie no, żartuję, masz. Mam 13 lat i palę papierosy, serio?
No taki...
Kurwa, przecież na YouTube stary to...
No wiem, właśnie ucięło mi.
Będą ci...
Wyjebało mi live'a przez to chyba, wiesz? Bo coś tam było, no.
Stary, ja się dziwię, że ty jeszcze bana nie dostałeś.
No ale co, nie można takiego tytułu?
No nie, stary, YouTube się pruje o najmniejsze jakieś słówko takie, wiesz, hajkowe.
<laughs> No wiem, właśnie, wiem. Dlatego se muszę tego. Muszę się zalogować u ciebie. To ja sobie po prostu zaloguję, przełącz konto. Ja już częściej jestem u ciebie niż... Nie ma żadnych wirusów, nie? Mówiłeś, że nie.
Nie mam, jestem po formacie, stary, nie?
Jak mnie skakujesz, to kurwo cię znajdę.
Stary, ja miałem twojego Twitcha cały czas zalogowanego na kompie i nic nie zrobiłem.
Wiem. Wiem. Czekajcie widzowie, bo mi tutaj przychodzi... Potwierdź, że to ty. Tak to ja.
Jaki kurwa burdel? Ja nie mam żadnego burdelu.
Nie, u Sebusia jest giga czysto zawsze.
<laughs> Nie, się daje bejtować. Ty, ja rozleję to, co?
No możesz.
Co?
No możesz. Edytuj film. Czekaj. Ty, co ja robię? Nie, ja nie chcę pobierać tego.
Dawaj, Reko, wpadaj.
Wstrzymaj. Anuluj. Ja chcę to usunąć. A mogę pobrać miniaturę?
No możesz. A czemu miałbyś nie móc?
A dobra, chuj w nią.
Dobra.
Ale co, ty chcesz od początku streama odpalić, czy po prostu zmienić...
Nie, nie, nie.
Aha, a donate, tak.
No tak, tak.
No oczywiście, oczywiście.
Za darmo nie będę pracować tutaj.
No jasne, jasne. Ej, ziomek się zadeklarował, że jak na Discordzie, że jak wygra Marsylia, to ci przelewa siano, tylko nie napisał ile. Czekaj, aż sprawdzę, jaki jest wynik. Ciekawe, czy jest na streamie.
No pewnie go nie ma, kurwa.
A nie, no jak leci mecz, to ogląda mecz, ale...
Dobra, tytuł będzie tak.
To jest remis. Zakończony, no przykro mi.
No to w połowę wygrywam.
<laughs> Chociaż połowę niech wyślę za tego, co ja... Nie powiem...
Seba dziś.
Czemu, kurwa, tak piszesz?
Dobra, dobra. Wolcik płaci Seba.
Nie, ale nie używaj wulgaryzmu, stary.
Czekaj, szy,
Nie, <laughs> kurwa.
M, A, C, I. O, I. O.
Ja pierdolę, ty nie możesz dać normalnego tytułu.
No przecież dobry jest.
Z gry i zabawy, kurwa, czy coś takiego.
Gry i zabawy, tak. Dobre, gry i zabawy. Gry i... Przecież nikt to nie wejdzie. Gry i zabawy 18+. O.
Nie no, daj co chcesz.
Gry i zabawy mać 18+. A miniaturę jakąś bym dał, ale chuj, no będzie taka. Jakieś takie te.
<laughs> To będzie twoja miniaturka? Ten ryj skrzywiony?
No na razie, no nie ma miniatury, no chyba, że masz tutaj jakąś miniaturę, żeby dać. Ty mi przerabiałeś, masz te przerobione?
O stary, poczekaj.
Wysłałem, pobrane może masz?
No weź mnie pójść na chwilkę, jak możesz, bo ja muszę na chwilkę pomyśleć.
No puszczam, puszczam.
Czekaj, czekaj.
Chyba, że idziemy po lufę, no.
Coś tam przerabiałem, ale co to było, kurwa, to nie pamiętam.
Idziemy po lufę.
Pewnie przerobiłem i wyjebałem, jak zawsze. Masz tutaj.
Masz lufę już? Już byłeś u zioma?
No, byłem.
Jebana, ale szybki.
No szybciutko.
O kurwa, ale czarnulka. Chłopie, tutaj to już chyba...
Stary, ona więcej przeżyła niż ty.
No... Wydaje mi się, że ona ma tyle kurwa chemii w sobie.
<laughs> Tak. Dobra, nie marudź, stary, mam tylko taką.
No dobra, no chuj.
Ja parę gibonek już.
Ale ty nie byłeś u tego kumpla.
No byłem, no, nad nie ogarnąłeś kiedy. To nie mam żadnej miniaturki, chyba że wstawię ci, nie wiem.
Dobra, chuj w tą miniaturę. Ważne, że donaty już są.
Ty, a...
Widzowie, już się nie martwcie, już są donaty.
<laughs> To oni mają wyjebane w twoje donate.
Jak to? To tak można?
Czekaj, jakbym...
Kurwa.
Siema, siema. Filip, a kolega ma fajnego tatę?
To ma fajnego?
Chemii opal tam. Nie, bez hasania.
Pada deszcz na dworzu?
Nie.
Dobrze.
Spotkałem tą promotorkę, która mówiła, że spoko jest.
Darię?
Nie! Taka nowa. A nie pamiętam, jak ma na imię.
Aha, ta, o której rozmawialiśmy, tak? Co mówiłeś?
Nie wiem, czy o niej rozmawialiśmy.
No, rozmawialiśmy o dwóch chyba, nie?
No tak, ale to jedną z nich.
Znaczy już nie chcę mówić, nie chcę być bezpośredni, no bo wiesz.
A nie, a że z tą z ruchaniem? Nie, no, no to jest ta, ale to wiesz, tak.
Ty, no nie mam nic, nie?
Czekaj, dobra, jest, działa wszystko, linki i tak dalej.
Co dać? Dać coś?
Jest zapisane, chyba jest. Czekaj, weź, weź.
Ty zmień ten tytuł może.
No dobra, to jaki?
Dobra, widzowie, jaki tytuł dajemy na live'a, żeby ludzie weszli?
Jezus, Seba jest pedantem.
Czemu? Nie no. <laughs> Nie, czekaj. Nie, poczekaj, ja jestem boomerem, ja nie wiem, co mam wymyśleć.
Tak, ważne, żeby był Sopot.
<laughs> Weź się odpierdol.
Sopot.
No tak, no to jest ważne. No dobra, Sopot.
Sopot, musi być Sopot.
Sopocki <laughs> Nie, czekaj. Zdrówko, zdrówko, Adam. Sopockie szukanie wrażeń. O, i elegancko.
No to kurwa, ale wrażenia będą.
Dobra, jebać. To jest lepsze niż gry i zabawy. Ja żartowałem z tym, a ty naprawdę to wpisałeś. Sopockie szukanie wrażeń.
Wrażenia.
Coś jeszcze?
Kurwy pakery.
<laughs> Dobra, starczy.
Tak, no.
Zapisz, tak? Tutaj? No i kurwa, zobacz, jestem youtuberem, człowieku.
Chcesz rozpalać?
Pa, zmieniło się teraz, ty, miniaturka się zmieniła.
No tak, no bo cały czas ona się zmienia non stop przez tam co robi screena co ileś tam.
Aha, dobra. No dawaj, no.
Chcesz? Ja pierwszy?
No si. Seba i voolt Sopot nocą. Nie, już mamy to Nazarów tam pierwsze lepsze, sopockie szukanie wrażeń jest si.
Czekaj, bo coś...
Czekaj, to jest moje czy to twoje? To ale mam wrażenie, że znowu jest opóźnienie na tym, na czacie.
Ja za 100%. A sorry, miałem przy oknie. Wybacz.
Dobra, jebać.
Kurwa. Ale czuć, kurwa, tą stare te... Zupełnie inny smak ma to CBD, jak kurwa przez 30 lupę palisz.
To możemy skręcić, jak nie chcesz palić przez to, bo mam tylko takie szkło.
Nie no, niech będzie takie już.
Jest wiele mil stąd.
To już nic nie ma, stary, ja nie wiem, jak to nagrywać.
Nie zapomnij, bo popełnisz błąd, że ty druha we mnie masz.
Nie postarałeś się.
Tak, ty druha we mnie masz.
No ładuj, jak palisz.
Kurwa, tu kometa leci, pierdolę to.
Ty druha we mnie masz.
Ładuj tam, ja tam urwałem i wyszedłem, nie?
Ty druha we mnie masz.
Ile ty zrobiłem w ogóle ty?
Kiedy masz kłopot, diabeł z nim.
No tam urwałem jakiś kawałek.
To co, nabić to wszystko, czy zostawić coś na później, na
Pomocy trzeba ci
No potem jeszcze, no tak dwa
dymka? Na dymka jeszcze jakiegoś.
Razem trzymajmy się, przekonasz się, że ty druha we mnie masz.
buszki można było zostawić, no. Połowę z tego, no. Ja nie chcę się ostro skopcić, bo zobaczysz, jak się ostro skopcimy, to będzie tragedia.
Ty druha we mnie masz.
Żeby się tak skopcić, wiesz, tak fajnie.
Jak optymalnie.
Niektórym wydaje się, że są dużo lepsi, silniejsi
No.
Dobra, tutaj też będzie po dymku wtedy.
itp. Lecz żaden z nich na pewno nie ma pojęcia.
<coughs>